Wąs, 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 został podkręcony.
13, 13, a znowu jakiś forsik poleciał.
Wąs, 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 został przechytrzony.
Był smoke, był MP9 było?
Ale takiego knuta to bym zdusił chętnie.
Ta, za ucho wytargał.
Oj tak. Mhm. Proszę. Kurde, do Windowsa wszedłem. Kurwa.
Cool, right? Want to know where I got it? Well, look, go to cs.money. It's a trade platform and a marketplace at the same time. Just choose, click, and get. Good luck, bro.
I domek.
A jak łatwo mocem!
<laughs>
Zabij. Ty, no nie wiem, po co oni minutę wyczekiwali, żeby zrobić coś takiego na dywanu?
No bo wiesz, wiedzieli, że młody Pągowski jest w tej drużynie, nie?
Oczywiście, tak? Sami jesteśmy.
Tak, sami jesteśmy, no.
Ale ich porobiliśmy trochę już na samym początku, co?
Czym?
No reakcja. Na składy.
Czym?
Reakcja na składy.
Ty żartowałeś?
A ty nie?
Nie, no, ja też. Ha, no też żartowałem.
Powiedz prawdę. Żartowałeś czy nie?
Żartowałem, przecież cieszę się, Mateo, że jestem z młodym Pągowskim. Przecież ty masz taką formę ostatnio, że kurde. To są darmowe suby, zajebiście. Ja już mam nadzieję, że wszyscy widzowie Saju do mnie przyjdą, żeby suby odebrać. Witam i elektryk wychodził. O, ale teraz pięknie, żeś porobił.
Po robocie.
Pięknie, pięknie. Palę. Wchodzę monsterem. Smoka mam. Blisko dwóch. Nie, ja powiem ci, jak dzisiaj jak kontroluję full auto, to powiem ci, że siada, nie? Naprawdę, ja już jestem w szoku.
A.
Prędkości nie nabierzesz.
Czekaj. Aha! Nie no, ja z moim movementem drewnianym to mogę sobie... Ja się uczyłem tak długo wskakiwać do okna, że na galę na mirażu z okna, a i tak wskakuję, nie wiem, 2 na 10, nie?
Nie no, skakiwałeś.
Hity dostał. Co bardzo i dywanu.
Jeden w BS uciekł już. Ja pikuję z długiej. Kurczę blade. BS ucieka. Nice. Drugi w piachu był. Słyszałeś po prawej chyba stronie, nie?
<gasps> Co? Jakżeś rozdał teraz, Jezus Maria, Pago.
Młody czasami wchodzi.
Masz dać kałacha.
Trzymaj to.
Na dworze jest chyba. Albo w vent, albo na ofisie gdzieś, nie wiem, na gniazdo mógł iść.
Ta, albo rampa, albo heaven w sumie to była.
Dobre info, Izak.
Do wuja.
No bo tupał pod
Dobre info, dobre.
Dobrze, Izak, dobrze.
gniazdem, no albo na ofisie, albo pod gniazdem tupał, no to mógł przejść na przybo, co ty chcesz?
Brawo. Dobrze, Izak. No ale
Weź zejdź ze mnie, Pawełczak, grubasie jeden, no co jest?
No ale ci mówię, że dobre info, a ty się hultasz.
Spokojnie, panowie, spokojnie.
Kurde, kupiłem skauta niechcący.
Wszystko pod kontrolą. To zarzucaj. O kurwa.
Kręci wąsa znowu, a potem mówi, że ja mówię, że on jest złośliwy, no.
69, aha, humor siódmoklasisty. <laughs> Powiedział proboszcz 69. <laughs> Niesamowity jest internet, wam powiem, naprawdę. Internet, słuchajcie, <laughs> to jest takie niesamowite miejsce. Naprawdę. Czasami sam nie wiem w ogóle. Nie wiem, czasami po prostu. Nie wiem, czasami co mam powiedzieć. Nie wiem, po prostu nie wiem.
Takie Mind Gamesy teraz lecą. O, domek.
Gdzie? O, obaj mieli mało, kurde.
No.
20, 50.
Kurwa, nie widzę tego grubego świniaka, no!
Nie wierzę w to! Jezus Maria, no to jest właśnie ten gruby świnia, który tak wychodzi, widzisz, przez smoki, ty. Kurde, dobra.
Mogłem w szyby wejść.
Wąs, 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 został pokonany. Wąs, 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 znowu jest przegrany.
No, dobra, może być.
Dach już jest na blisko. Drugi też tam był. O kurde, Pago. Pago, młody Pagowski wjechał, ten elegancko.
Uuu, pięknie.
Teraz dobry celownik wrzuciłem, wiesz, bo mam na pistolki inny w ogóle.
Co ty gadasz?
No, normalnie gram sobie na większym celowniku, a na pistolki sobie ostatnio ustawiam specjalnie mniejszy, nie? I powiem ci, że lepiej wchodzi. Dobra, jedziemy.
Będzie git.
Mida wyszli. Daszek lecą, daszek!
Dobra. Oj, oj.
Bieg mi bez. Nie no.
Uuu, dwie pesteczki.
<laughs> O Boże, co to było? No nie.
Wam akurat.
Krótkie.
Dwóch chyba? Nie, nie wiem. Jeden długi biega.
Krótkie jest jeden. Wrócił, sorry, to moja runda.
Jak to nie siadło?
To jest właśnie Pawełczak, kurde, który czeka. Niepotrzebnie się podpaliłem i skróciłem. Tak.
Nie, no przecież to jest niemożliwe!
Aj, aj, aj.
82 w dwóch! Nie umiem z tego digla. Kurwa, no aż stopami klasnąłem, zajebałem, ała.
Mateo!
No przecież Mateo mówił, że mu wsadzał w dupę długopis i ten nie reagował.
Dzwońcie po petę.
Nie reagował.
No może podobało się może, co?
No nie mnie znowu, nie wiem. Dobra, to są plotki, pomówienia.
To nieźle.
Grałem w FIFA, wypiłem piwo jedno, byłem zdenerwowany. Skończył się.
<laughs> I ze złości... Dobra, nie no, Mateusz, przesadzasz teraz.
Pod ręku miałem pilot i długopis, no to nie wiem, no.
Ja pierdzielę.
Dobrze, że mu pięści tam nie wsadził.
Tutaj takie rundy głupie przegraliśmy, że szkoda gadać.
No ale mieliśmy i na Nuku, i na Inferno mieliśmy to samo, że robiliśmy 2 na 1, mamy jakieś granaty, zaczynamy rzucać, nie pamy się, utrudniamy sobie tylko granatami zamiast skasować.
Nie wierzę w to! Jezus Maria, no to jest właśnie ten gruby świniak, który tak wychodzi, widzisz, przez smoki, ty. Kurde. Nie, no tutaj no to nie, no przegraliśmy takie
Dobra.
A chciałem
kilka głupich rund,
Była ta runda, no
powiedzieć,
no.
mieliśmy smoki rzucać bez.
że ten gruby świniak nie wyszedł wtedy przez smoka, tylko obok smoka, tam był źle rzucony smoke.
Znaczy to był twój smok w sumie, więc...
No właśnie, znaczy, aha, no to wyszedłem sobie obok tego smoka, a nie przez smoka, to co?
No, nie no tak, no to prawda, no. O to chodziło bardziej.
A, no. Bo mówię, to tylko część się zgadza tego statementu waszego.
Że gruby świniak?
Nie, no, szkoda.
Kto to powiedział?
No, ale nie wiem, czy gramy jeszcze jednego, czy co?
No Pogowski mnie zwyzywał, a potem Izak to samo.
Gramy.
Gramy jeszcze jednego?
Dwa gnoje to są.
Znaczy, jeszcze.
Ściana, ściana. Po dwóch diglach.
Pomogę.
Za BS-em i za 5.
Nie mogę zabić.
Obaj są po diglach. I ten też dostał. 40 mniej ma. Za BS-em był. Git! No kurwa w końcu, Skowyr!
Ja pierdzielę. Co oni zrobili?
Zakręciłeś wąsa, bo już naprawdę, ile można.
Ale co to było, ty? Tutaj sobie bym stanął. Tak elegancko. Kurde, to nie jest dobry pomysł. To nie był dobry pomysł. No tak tyłem nie potrafię jednak tam skakiwać, powiem ci. Sorki, bo warzywko poszło.
Dobra, bo ja też zażywiłem. Dam AWP sobie. Stanę.
Ulala. Elegancko.
Robimy to, rzucam ci. Tabaczka chyba musi wjechać. Dobra, kurwa, teraz. Miażdżyca do boju. Maradona of CS, kurwa, jedziemy. Ah! Mefedron. Ty kurwa.
No, ale miałbym go już, no.